Cześć, z tej strony Oskar, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam dzisiaj na kolejny unboxing gier. Zanim zobaczymy, jaka dzisiaj przyjechała dostawa gier, co tutaj dzisiaj przyszło, przyjechało, to prośba, żebyście dali łapkę do góry i napisali komentarz. I jeśli być może jesteś nowym widzem, to zachęcam Cię, żebyś y, zasubskrybował mój kanał i udostępnił y, mój film y, i inne filmy z mojego kanału swoim znajomym, na przykład na Facebooku, żebyś wkleił link do tego y, filmiku na swojej stronie na Facebooku. Wtedy wszyscy inni zobaczą to i dotrą na mój kanał. Także łapka do góry, komentarz, udostępnienie i subskrypcja. Zobaczmy, co dzisiaj przyszło na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Zaczynamy. Mamy Call of Duty Black Ops, Forza Motorsport dwa. O, widzę, że jest Fallout trzy. Yy, Project Gotham Racing cztery, wyścigi. Tony Hawk yy, Proving Ground. No, dużo było tych różnych części z Tonym Hawkiem. Yy, Battlefield trójka. Kinect Sports. Brick, strzelanka. Yy, Hawks. O, latamy tutaj samolotami. Pilotami jesteśmy. I lecimy dalej. Mamy teraz Titanfall, jeśli dobrze widzę. Tak, Titanfall. Tutaj akurat naklejka troszeczkę mi zasłoniła. Ktoś na przykład czasami może się czepiać, że te naklejki ciężko schodzą. Proszę bardzo. Nie ma naklejki. Także wszystkie te gry są u mnie do kupienia. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zachęcam. Można do mnie pisać na maila lub obserwować moje aukcje na O L X-ie lub na Allegro. Link oczywiście podaję pod filmem tutaj w opisie i też w komentarzach. Także wszystko można kupić już od dwudziestu złotych za sztukę. No dobrze, dalej mamy Wolfenstein The New Order, Call of Duty World at War, The Elder Scrolls cztery Oblivion, Far Cry cztery Limited Edition, chyba inna okładka, no i pewnie coś tam w środku jeszcze było innego. Tego nie powiem co, ale pewnie czymś się różniło od pozostałych edycji. Battlefield trzy też Limited Edition Physical Warfare Pack, czyli też pewnie jakieś tutaj były dodatki, prawdopodobnie jakiś kod był w środku do pobrania tych dodatków. Prototype. BioShock dwa teraz z taką błyszczącą okładką. Elegancko. Znowu mamy Project Gotham Racing cztery, już dzisiaj chyba druga sztuka. Gears of War jeden i jeszcze jedna sztuka. Mamy dwa Gearsy. Deus Ex Human Revolution, Assassin's Creed Brotherhood, Pure, to są wyścigi chyba na kładach, jeśli się nie mylę. Zaraz zobaczymy z tyłu sobie. No tak, są kłady. Więc to można się fajnie tutaj byłoby pościgać. Czemu nie? Splinter Cell Double Agent, podwójny agent. Halo Anniversary, urodzinowa tutaj yy, wersja. Też z takim błyszczącym napisem Halo na okładce. Dirt trzy. Wyścigi. Call of Duty Advanced Warfare. Crackdown. Jakieś roboty, mechy, coś takiego. Far Cry dwa. Wiadomo, strzelanka. Skyrim, czyli The Elder Scrolls pięć. Legendary Edition. I tutaj można grać też było na Kinekcie, proszę bardzo. Tę edycję. Bo nie pamiętam, żeby na normalnej edycji był taki napis też, że można grać na Kinekcie. Assassin's Creed Revelations. Mm, teraz mamy Mass Effect trzy. FIFA Street. Patrzymy dalej. Star Wars Force Unleashed dwa. Gwiezdne Wojny. To wiadomo, każdy zna. Gwiezdne Wojny. Dance Central, czyli tutaj taneczna gra na Kinecta. Yy, tu mamy jakąś płytę Xbox Live trzy miesiące, to, to chyba już dzisiaj tego się nie da odpalić, myślę. Prawdopodobnie jakaś subskrypcja i tu prawdopodobnie jakiś kod, aż sobie zobaczę. A nie, nie ma żadnego kodu, tylko po prostu taka ulotka bez kodu. No ale jakaś płyta jest, tu jako ciekawostka pokazuję. Nie, nawet płyty nie ma, to nawet nie jest płyta, to jest taki kartonik po prostu zwykły. Ciekawe, tu może coś było w tym pudełku jeszcze dodatkowo. Nigdy z Xboxa za bardzo nie korzystałem, więc nie wiem, to taka jako ciekawostkę możemy potraktować, nie? Yy, mamy teraz Batman Arkham Origins. Na dwóch płytach nawet to jest. Tutaj na dwóch płytach. Jedna jest yy, disk, druga installation. Disk yy, one to installation, drugi to prawdopodobnie z grą. Dobrze, dalej mamy Splinter Cell Conviction. Yy, I jeszcze jedna część właśnie, znaczy kopia, taka sama jeszcze.
Saints Row the Third, czyli trzecia część Saints Row'a. Niedawno wyszedł jakiś bodajże remake, bo też się nazywa Saints Row. A to mogę pokazać. Mam tu przy okazji ze sobą P S X Extreme. Yy, to mogę pokazać, że jest właśnie na okładce Saints Row. Ale nie ma żadnego podtytułu, żadnego numerka. Po prostu Saints Row się nazywa, no. Więc zresztą nie zagłę-, nie zagłębiałem się w to, czy to jest zupełnie nowa część, czy remake jedynki. To przy okazji możecie powiedzieć. Mamy teraz Battlefield Bad Company dwa. Homefront. Just Cause dwa, dwie części, dwie sztuki tej części, tak? W dwóch egzemplarzach. Dead Rising. Fear dwa. Mercenaries dwa. Skyrim. Dwie sztuki. Tam wcześniej chyba też jeszcze jedna była, tak? Tylko że tam właśnie było chyba wydanie te jakieś tam, jak mówiłem, z Kinectem, tak? No proszę bardzo, właśnie teraz to jest co mówiłem, że raczej tutaj nie było, nie było nic o Kineccie właśnie w tej starszej, w starszym wydaniu. Dead Space. Dragon Age Origins. Patrzymy dalej. Crysis dwa Limited Edition. Z też taką błyszczącą okładką. Burnout Paradise. Batman Arkham City. Mamy też Crysis trójkę. Guitar Hero Live. Fable dwa. Need for Speed Undercover. Gears of War. Jedynka w edycji Classic. Dalej mamy Destiny. Call of Duty cztery Modern Warfare. Kinect Adventures. Final Fantasy trzynaście dwa. Army of Two. Forza Motorsport trzy. Call of Duty Modern Warfare dwa. Jeszcze jedna sztuka Army of Two. Lost Planet Extreme Condition. Call of Duty Black Ops dwa. L A Noire to gra od Rockstara. Podejrzewam, że na tym samym silniku co G T A cztery albo G T A pięć. Nie pamiętam, co wyszło pierwsze. I właśnie mamy G T A Episode, Episodes from Liberty Story, czyli dodatek do czwórki. Tu mamy Kane and Lynch.
Yy, zero zero siedem Legends. To właśnie chyba te yy, James Bond z tymi yy, w tych starych częściach. Na przykład jest tutaj ten Szczęki. Ten yy, z Moonrakera. Tutaj Goldfinger chyba jest ta babka. A ten samochód to nie wiem, to chyba już z tych nowych części jakiś ten Aston Martin czy co to jest. No ale Daniel Craig jest na okładce, więc tutaj chyba się nie steruje tym, yy, jak on tam, Rogerem Moorem czy tam Seanem Connery. Kiedyś chyba to uruchomiłem, czy tam oglądałem na YouTubie. Yy, powiem wam, że ja bardzo lubię te stare Bondy, ale za bardzo nowocześnie ta gra wygląda, w sensie, mimo że mamy historię z, nie wiem, z Moonrakera czy tam z Goldfingera, to no to, to ja nie czułem tego klimatu tych filmów z lat siedemdziesiątych. No dobra, mamy jeszcze Dead Island, tutaj horror z zombiakami. I patrzymy dalej. Virtua Tennis trzy od Segi. Logo Segi mamy tutaj. Mamy dwie części Red Faction. Red Faction Armageddon i Red Faction Guerrilla. Jeszcze wiem, że był Red Faction na PlayStation dwa i chyba na P C również. Chyba, tutaj na PlayStation dwa to na pewno, czy na P C to nie pamiętam teraz. Teraz mamy Mass Effect yy, dwójkę i Project Gotham Racing trzy. Dwie sztuki Gears of War dwójki. Gears of War jeden. Tu mamy dwie sztuki Rage'a. Proszę bardzo. A to chyba też każdy zna. Yy, Ghost Recon Advanced Warfare. Warfighter, Warfighter, tak. Warfare to Call of Duty było. Destiny The Taken King, czyli chyba kolejna część Destiny. Wcześniej mieliśmy tam jedynkę. Mass Effect dwójka, jeszcze jedna sztuka. W bardzo dobrym stanie. Tutaj widzę, że nawet... No, nawet ta akurat się zachowała w bardzo dobrym stanie. Prototype też już chyba dzisiaj jedna sztuka była. Jeszcze jedna sztuka Fallout trójki, tylko tym razem edycja Classic, taka zielona tutaj okładka na górze. I Mass Effect jeden. Patrzymy dalej, co jeszcze tutaj mamy w tej paczce. Gears of War jeden, edycja Classic. Proszę, szara edycja. Yy, teraz mamy Battlefield trzy. Yy, Assassin's Creed Brotherhood, yy, dwie sztuki. Deus Ex Human Revolution Limited Edition. Też prawdopodobnie coś tutaj było dodanego w, yy, w porównaniu ze zwykłą edycją. I jeszcze jedna sztuka Titanfall, który dzisiaj był na początku.
Top Spin dwa, no to to jest, zdaje się, tenis. Mamy Project Gotham Racing trzy i Tom Clancy Rainbow Six Vegas. Patrzymy na kolejne tytuły. Tak, teraz Mass Effect trójka. Yy, Operation Flashpoint Dragon Rising. Project Gotham Racing trzy, jeszcze jedna sztuka. Yy, Dragon Age Inquisition. Yy, Bulletstorm yy, Epic Edition, czyli alternatywa taka dla Duke Nukem Forever wówczas wyszła. Tu mamy Medal of Honor Tier jeden Edition. Ja kiedyś grałem na PlayStation trzy w tą grę, bardzo fajna strzelanka. Patrzymy dalej, mamy Gears of War dwa, dwie sztuki jeszcze. Jeszcze jedną mamy sztukę L A Noire, już dzisiaj była jedna. I Battlefield cztery jeszcze jest. I Battlefield trzy teraz. A pod nim Alone in the Dark. No i patrzymy dalej. Gears of War jedynka z edycji tutaj Classic. Zielony pasek na górze. Titanfall jeszcze jedna sztuka. I Bioshock dwa z taką błyszczącą okładką. To chyba widać na kamerze. Bardzo ładnie to wygląda. Battlefield trzy jeszcze jedna. Resident Evil pięć i Turning Point Fall of Liberty. No, pierwszy, po raz pierwszy widzę tą grę w moich paczkach. Nie znałem tego zupełnie. Prawdopodobnie jakaś wojna, prawdopodobnie jakieś postapo, coś takiego, jakaś gra akcji. Ciekawe. Nie było tego jeszcze w moich paczkach. Ciekawe. Jeszcze jedna sztuka Alone in the Dark. Tutaj na PlayStation dwa jakaś jedna gra yy, została. Mamy W R C trzy. Bardzo fajne wyścigi. Ja w to bardzo dużo grałem. Mam to jeszcze. Tutaj za moimi plecami na półce. Pewnie jeszcze nieraz będę robić live'y z tego. Bardzo polecam ogólnie. A akurat niestety bez płyty. No to pudełko same. Może ktoś potrzebuje, to tam mogę za darmo oddać, jeśli ktoś potrzebuje. Proszę bardzo. Może akurat ktoś ma płytę. Śmiało proszę pisać. Dlatego ona po prostu była tu w środku. Prawdopodobnie tak tylko jako zapychacz. Yy, mamy tutaj Gears of War dwa. I jeszcze jedna sztuka. Dishonored. Też już mieliśmy yy, w poprzednich tutaj paczkach. I proszę zwrócić uwagę również, yy, jak fajnie błyszcząca ta okładka jest. Chociaż ciężko to ukazać na ekranie, ale jest błyszczący tutaj i napis, i oczy tutaj yy, tego stwora.
Yy, co to jest? Def Jam Rapstar. To chyba coś muzycznego będzie. No tak, mamy jakieś tutaj teledyski, jakieś tworzenie muzyki, jakieś chyba są piosenki nawet wymienione tutaj. Tupac, e, kogo ja jeszcze tu znam? Lil Wayne, Kanye West, no to znane osoby. Mamy teraz jeszcze Dead Island, jeszcze jedną sztukę, która dzisiaj już grata była. Mamy jeszcze jednego Resident Evil pięć. Dalej patrzymy, jest Tom Clancy End War. Mm, mamy Ghost Recon dwa Advanced Warfighter, Battlefield trzy Limited Edition i tu fajna rzecz, którą już też mieliśmy w jednej z ostatnich paczek. Yy, składanka z Sega Mega Drive Ultimate Collection, czyli mamy tutaj, yy, no nie wiem, czy są wszystkie gry tutaj podana ilość. No w każdym razie kilkanaście albo kilkadziesiąt gier z Segi, między innymi jest, widzę, Sonic, między innymi jest Altered Beast, między innymi jest chyba Streets of Rage, jeśli dobrze rozpoznaję tak do góry nogami, i chyba Golden Axe. Także jest co grać. No oczywiście wszystkie inne gry są tutaj wymienione, jeszcze jest, no tak, Streets of Rage jeden, dwa i trójka nawet, no proszę bardzo, to nawet nie trzeba kupować tej yy, Segi Mega Drive Mini, bo tu masz większość tych gier, które są fajne. Ecco the Dolphin jest jeden i dwa, Shining Force jeden, dwa, Golden Axe jeden, dwa i trójka, Sonic and Knuckles, Phantasy Star jeden, yy, nie, dwójka, trójka i czwórka, jedynki nie ma. Alex Kidd, Shinobi trzy, Columns, Altered Beast, co mówiłem, Sonic Spinball, Kid Chameleon, Vectorman i wiele innych tutaj, także nie wszystkie są wymienione nawet na okładce. Fajnie to mieć, ja bym chciał to na PlayStation trzy sobie sprawić. Na razie jeszcze nie ma póki co w moich paczkach tutaj. Jeszcze jeden mamy Skyrim pięć. Yy, właściwie Elder Scrolls pięć Skyrim, tak? Yy, Tomb Raider Anniversary, o proszę bardzo. Yy, urodzinowa edycja tutaj, bodajże na dziesięciolecie to chyba było, tak? Yy, czyli remake jedynki tak naprawdę. Też chyba po raz pierwszy w mojej paczce. Jeszcze chyba jedynki u mnie nie było, w sensie, no jedynki, no remake'u jedynki, czyli Anniversary. Chyba jeszcze nie było właśnie tego Tomb Raidera. Też kiedyś bym sprawdził, ale to na P S dwa chyba wyszło, tak? Na P S trzy już chy-, chyba nie było, chociaż nie wiem, czy nie było jakiejś, nie było jakiejś składanki Tomb Raider Collection na PlayStation trzy. Coś chyba było też. I tam było chyba kilka części. Legend był chyba, Underworld i chyba właśnie Anniversary, chyba taka składanka była. Mamy teraz Halo cztery i Halo trzy, Halo Wars, to nie, to nie jest trzy. Halo Wars. A tych Halo też było dużo różnych części. Yy, Battlefield trzy i Tab-, Table Tennis od Rockstar. Mamy Assassin's Creed Revelations i Gears of War jeden i jeszcze chyba jedynka, tak? Tylko że tutaj inna edycja, bo tutaj wersja z bundla. I mamy teraz tak, yy, Splinter Cell Conviction, jeszcze już dzisiaj, już dzisiaj chyba trzecia sztuka. I mamy Medal of Honor Limited Edition. Gears of War jeden i dwa. Mamy również jeszcze jedną sztukę Brink.
Table Tennis, jeszcze jedna sztuka od Rockstar. I ostatnie cztery gry to Rainbow Six Vegas dwa, Project Gotham Racing trzy, Prey i Ghost Recon Advanced Warfighter. Także to wszystko jest na sprzedaż. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to proszę do mnie się odzywać. Wiadomo, jak mnie znaleźć na Facebooku, na Messengerze. Można do mnie również dzwonić albo pisać na maila. Mail oskar trzysta czterdzieści cztery małpa w p kropka p l. Polecam ogólnie też obserwować moje oferty na O L X i na Allegro. Link podam oczywiście pod filmem, w opisie i w komentarzu. Wszystkie gry myślę, że od dwudziestu złotych, także śmiało, jeśli ktoś jest z Was czymś zainteresowany, to zapraszam. Przy jakiejś większej ilości oczywiście, wiadomo, jakieś zniżki mogą być. Na przykład, jeśli ktoś kupi więcej gier, to na przykład po piętnaście złotych mogę wtedy za grę policzyć, prawda? To śmiało zapraszam do kontaktu ze mną. I na koniec prośba, tak jak zawsze, żebyście dali łapkę również do góry i napisali komentarz. A jeśli jesteś być może nowy, to zachęcam Cię, żebyś zasubskrybował mój kanał i obejrzał starsze materiały. Będzie mi również bardzo miło, jeśli udostępnisz ten film i inne na swojej głównej stronie, na Facebooku, na tablicy, żeby inni też ludzie dotarli, żeby dowiedzieli się, że ja tutaj robię takie filmy. Także dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. Cześć!